Pan profesor Roman Danielewicz, który jak się przed chwilą przyznał, prawie 39 lat już zawodowej pracy ma za sobą. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Czy pan jest w stanie zliczyć, ile przeszczepów w tym czasie udało się zrobić?
No przyznam, że nie liczyłem. Na pewno zrobiłem kilkaset przeszczepień nerek, a w jeszcze większej liczbie uczestniczyłem wraz z innymi kolegami.
Jest pan w stanie przypomnieć sobie jakieś takie historie, które gdzieś tam utkwiły w pamięci, gdzie do dzisiaj pan pamięta, że no, to był szczególnie trudny przypadek, udało się?
No są takie historie, są także niepowodzenia, nie ma co ukrywać, które pamiętamy dłużej, natomiast i w pamięci się utrwalają i miłe są takie spotkania, jak dzisiaj tutaj mamy z pacjentami, z którymi mieliśmy do czynienia, którzy szczęśliwie żyją i widać, że mają się dobrze.
No, miłe są takie spotkania też dla mnie, bo pan profesor przeszczepiał mi nerkę od męża, więc...
Specjalną relację rzeczywiście, tak, i to jest największa przyjemność.
Czy w tym roku będzie jakiś rekord? Jest szansa, że tych przeszczepień będzie więcej niż w poprzednich latach?
Jest taka możliwość. Ja przeliczałem sobie niedawno to, co już zostało dokonane do końca sierpnia tego roku. Jak przeliczymy to na rok cały, to jest szansa na to, żebyśmy powiedzmy około 200 przeszczepień więcej zrobili. To będzie głównie więcej przeszczepień nerek. Natomiast na ten moment nie wydaje się, żeby było więcej przeszczepień nerek i fragmentów wątroby od żywego dawcy. Będzie podobnie jak było w zeszłym roku raczej.
A z czym wy jako specjaliści się mierzycie? Co jest najtrudniejsze teraz? Pozyskanie tych narządów? Przekonanie dawców rodzinnych?
To zawsze był ten najtrudniejszy element, bo oczywiście mamy cały szereg wyzwań technicznych czy czasem powikłań po przeszczepieniu, ale z tym zwykle sobie potrafimy radzić. Natomiast wspomniała Pani o tych prawie 40 latach, jakie pracuję. Jak zaczynałem pracować, głównym problemem był niedobór narządów do przeszczepienia i długa lista osób oczekujących. Ten problem nadal mamy. Nie tylko my w Polsce, na całym świecie jest ten problem. On wynika i z wydłużenia czasu życia ludzi, i z zachorowań na różne choroby. Przybywa cały czas. Ta pula osób oczekujących na przeszczepienie jest duża i ona się też będzie zwiększała, bo inne wskazania do przeszczepienia akceptujemy. Natomiast bardzo wolno, tutaj jest tak zwana obraz nożyc, te krzywe się rozwierają. Wolno rośnie liczba przeszczepień, a jeszcze wolniej rośnie liczba narządów dostępnych do przeszczepienia. Czyli cały czas walczymy z tym niedoborem narządów do przeszczepienia i to jest problem, z którym musimy sobie radzić, ale to jest kwestia, mówiąc wprost, społeczna. To nie jest kwestia medyczna, którą my rozwiążemy jako lekarze.
A takie spotkania, takie imprezy jak dziś bardzo nam w tym pomagają. Promując, pokazując osoby po przeszczepieniu, pokazując sens tego, co robimy, pokazując właśnie to drugie życie, które ludzie uzyskują poprzez przeszczepienie. No to jest chyba najlepszy sposób, żeby dać każdemu z nas do myślenia. Tak, po mojej śmierci chciałbym być dawcą, chciałbym oddać swoje narządy. A jeśli się zdarzy taka sytuacja w rodzinie, trzeba myśleć o tym, żeby oddać swojemu bliskiemu nerkę.
Wciąż za mało o tym mówimy, czy za dużo mówimy, za mało robimy?
Chyba za mało także mówimy niestety. Cóż więcej możemy zrobić, poza tym, że będziemy mówili, przekonywali. Musimy na pewno troszkę zmienić podejście także nas lekarzy. Nefrologów kwalifikujących do dializ, opiekujących się pacjentami ze schyłkową niewydolnością nerek, kardiologów, diabetologów, którzy leczą ludzi z cukrzycą. Wcześniejsze myślenie o tym, że ta osoba, ten pacjent może bardziej skorzystać na tym, że będzie miał przeszczepiony narząd niż na dializach na przykład w przypadku osób z niewydolnością nerek, czyli przesunięcie myślenia w kierunku właśnie wcześniejszego kwalifikowania do przeszczepienia. Tu przede wszystkim mam na myśli przeszczepienie trzustki czy przeszczepienie nerki, no ponieważ w przypadku serca, wątroby, płuc tutaj te wskazania stają się bezwzględne i nie ma innej metody leczenia.
Pan też kwalifikuje do przeszczepów rodzinnych. Chciałam zapytać, czy widać jakąś tendencję, że to młodsze pokolenie jednak jakoś tak lepiej podchodzi do tych przeszczepów rodzinnych, łatwiej jest im podjąć taką decyzję, to problem tkwi w tym starszym pokoleniu, czy tutaj wiek zupełnie nie ma znaczenia?
Nie, bardzo trafnie to pani sformułowała. Tu widać tę łatwość, większe otwarcie ludzi młodych na to i tak pewnie gdybym to sobie policzył, tak zamykam oczy, przypominam sobie te pary, zwykle to są osoby młodsze, mniej schorowane. Mamy znacznie łatwiejszy przebieg pooperacyjny u tych osób, bardzo szybkie dochodzenie do powrót do pełnego zdrowia, ta rehabilitacja pooperacyjna. Częściej wykonujemy też przeszczepienia od osób, które jeszcze nie rozpoczęły dializ w okresie przeddializacyjnym. Ale tak potwierdzam, to dotyczy głównie tych osób nieco młodszych i niestety tutaj czy młodsi, czy starsi też drugi problem, jaki wciąż pozostaje, to jest kwestia informacji, wiedzy na ten temat, że to w ogóle jest robione i do kogo się zgłosić. No wciąż niestety mamy sytuacje takie, przychodzi para do nas i mówi nam, że w ogóle o przeszczepieniu rodzinnym to oni się dowiedzieli z mediów społecznościowych czy gdzieś z jakiejś grupy wsparcia, a powinni się tego dowiedzieć od swoich lekarzy, którzy się nimi opiekowali.